Hej, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy testować taki napój Chupa Chups. On pochodzi z Niemiec. Jest wersja taka, też jest taka, ale ona jest już niestety wypita poza kamerami. Ale dziś przetestujemy inny smak. Melonowo i coś tam jeszcze. No i próbujemy. Jest na pewno gazowane. Mi smakuje. Smakuje jak lizak arbuzowy. Podobnie bardzo. Co jeszcze? Jest koloru zielonego. Mi smakuje. Jest taki słodki na pewno. No i ja mu daję ocenę 9 na 10. Mi smakuje. Jest dobre. A więc to tyle. Jeżeli subskrybujecie mój kanał, to bardzo dziękuję. Jeżeli ktoś jeszcze nie, no to nie nalegam, ale może zasubskrybować. Ta decyzja należy do Was. No to ja się już z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!